Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Wszystkie badania, które prowadzili na świecie naukowcy, instytucje państwowe, Norweski Instytut Zdrowia Publicznego, Parlament Brytyjski, cała masa organizacji pozarządowych dowodzą, że mniej więcej od roku 2010-2012 mamy do czynienia tak naprawdę z pandemią kryzysu zdrowia psychicznego, z radykalnym pogorszeniem nastroju najmłodszych obywateli różnych państw świata. Wcześniej, kiedy obserwowano takie dane, to było związane z sytuacją w konkretnym państwie, z sytuacją gospodarczą, z sytuacją polityczną. Tymczasem wydarzyło się gdzieś te kilkanaście lat temu na świecie coś, co sprawiło, że cały świat zaczął zapadać się w taki ciemny dół i to jest na przykład wzrost przypadków myśli samobójczych trzykrotny w tak krótkim okresie. Co się wtedy wydarzyło? To moment, w którym spopularyzowały się smartfony z powszechnym dostępem do mediów społecznościowych. Trudno dzisiaj przeczyć temu, że to wielkie zagrożenie społeczne, które obserwujemy na całym świecie, jakim jest pogorszenie zdrowia psychicznego młodych ludzi, ma poważnie inne źródło, równie poważne jak upowszechnienie się smartfonów z dostępem do mediów społecznościowych. Na szczęście jest tak, że podejmowane są konkretne inicjatywy legislacyjne. My tak naprawdę w Polsce już jesteśmy spóźnieni, bo bardzo wiele państw zachodnich od dawna jakiegoś rodzaju regulacje dotyczące zakazu smartfonów w szkołach na przykład ma. My dzisiaj mamy w Sejmie jeden projekt ustawy, który wprowadza centralny zakaz smartfonów we wszystkich podstawówkach oraz mamy deklarację pani minister edukacji narodowej dosłownie sprzed kilku dni o tym, że prawo w Polsce zostanie zmienione tak, by w sposób jednoznaczny szkoły mogły tych smartfonów zakazywać. One dzisiaj, jak mówi pani minister, zakazują, ale sądy odpowiadają, te zakazy są nielegalne. My w raporcie Klubu Jagiellońskiego mówiliśmy o kilku różnych metodach interwencji. Pierwszy krok to prawdopodobnie jest właśnie potrzeba tego centralnego zakazu, ale za nim muszą iść kroki kolejne. To jest kwestia tego, by zacząć egzekwować wiek dostępu do mediów społecznościowych. To dzisiaj jest 13 lat i przedstawiciele wielkich globalnych platform doskonale wiedzą o tym, że mają miliony użytkowników młodszych niż lat 13. Ten wiek to tak naprawdę powinno być lat 16, na to wskazują wszystkie badania, bo do wieku lat 16 po prostu zmiany, które media społecznościowe i smartfony wprowadzają w mózgi najmłodszych ludzi, po prostu są już nieodwracalne. No ale to jest wreszcie kwestia jakiegoś rodzaju regulacji europejskiej, która także jest tutaj Niezbędna. Jeżeli potrzebujemy dzisiaj lepszego dostępu do na przykład psychiatrów dziecięcych, to właśnie platformy społecznościowe powinny się zrzucać na to, by ten dostęp był lepszy, by świadczyć pomoc tym, którzy już dzisiaj są ofiarami tego systemu, by w przyszłości nie było kolejnych pokoleń, które będą miały do nas pretensje o to, że nie zareagowaliśmy odpowiednio wcześnie.